Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Jedną z najważniejszych wiadomości ostatniego tygodnia, jeśli chodzi o polskie lotnictwo wojskowe, jest kwestia przekazania polskich maszyn MiG-29 Ukraińcom. Kwestia ta powracała od samego początku wojny na Ukrainie. Wielokrotnie powtarzałem, że nie jestem zwolennikiem tego rozwiązania, no ale cóż, stało się. A ponieważ uważam, że jest to dość istotna sprawa, to warto wyjaśnić kilka wątków, bo śledząc większość polskich mediów można odnieść wrażenie, że Polacy oddają wszystkie migi. No nie do końca, ale o tym później. Decyzja o przekazaniu samolotów została potwierdzona przez prezydenta RP Andrzeja Dudę, który powiedział, że Polska przekaże samoloty, które, tu cytat, migi, które przejęliśmy na początku lat 90. po armii NRD. To są ostatnie lata ich funkcjonowania zgodnie z ich możliwościami technicznymi. I pozwolę sobie tutaj się na chwilę zatrzymać. Pan prezydent niestety nie ma racji. Samoloty MiG-29 należące wcześniej do lotnictwa niemieckiego zostały przez Polskę przejęte nie w latach 90., ale na początku XXI wieku za symboliczne 1 euro. Dokładniej w 2003 roku Polska otrzymała z Niemiec 22 samoloty MiG-29, w tym 18 jednomiejscowych MiG-29G i 4 dwumiejscowe MiG-29GT. Do Wojskowych Zakładów Lotniczych nr 2 w Bydgoszczy zostały dostarczone pomiędzy wrześniem 2003 a sierpniem 2004 roku. W Niemczech pozostał jeszcze jeden MiG-29G. Samolot został pozbawiony całego wyposażenia. Polski personel techniczny wymontował z niego wszystko, co tylko się dało. O ile dobrze pamiętam, to ten ostatni MiG jest wykorzystywany jako eksponat w Muzeum Luftwaffe na lotnisku Gatow w Berlinie. Od czerwca 2005 roku cztery samoloty MiG-29, trzy w wersji jednomiejscowej i jeden dwumiejscowy, weszły na uzbrojenie 41. Eskadry Lotnictwa Taktycznego w Malborku. Samoloty nie przechodziły głębokiego remontu, gdyż oczekiwano, że zostaną jak najszybciej przekazane do jednostki w celu szkolenia pilotów. Samoloty nosiły nazwę MiG-29G i MiG-29GT w wersji dwumiejscowej. W 2005 roku w Wojskowych Zakładach Lotniczych nr 2 podjęto remont kolejnych 10 samolotów, 7 bojowych i 3 szkolnych. Do stycznia 2006 roku ukończono remont 4 samolotów. W 2006 roku do Dęblińskiej Szkoły Orląt zostały skierowane dwa samoloty MiG-29, odpowiednio przygotowane do pełnienia roli pomocy szkoleniowych. 8 poniemieckich samolotów stało się składnicą części zapasowych. Były to samoloty, które były w najgorszym stanie, w większości już bardzo zużyte. Dlatego też uznano, że nie nadają się do dalszego remontu.
Były to egzemplarze z numerami polskimi 4102, 4107, 4109, 4117, 4112, 4118, 4114 oraz 4119. Bardzo ciekawą historię ma też egzemplarz MiG-29 numer 4115, który w 2007 roku został wycofany i przekazany do Muzeum Lotnictwa Polskiego w Krakowie. Jest to maszyna w wersji dwumiejscowej, która w niemieckim lotnictwie nosiła oznaczenia 29 plus 23. Również wymienione wcześniej migi wykorzystano jako eksponaty muzealne i pomoce naukowe w różnych instytucjach. Na przykład kilka maszyn pozostało w Wojskowych Zakładach Lotniczych nr 2 w Bydgoszczy. W kolejnych latach poniemieckie migi wykruszały się jeszcze bardziej, także obecnie w służbie pozostaje tylko kilka maszyn sprowadzonych z Niemiec. Kolejna uwaga, tym razem natury ogólnej. Spośród 28 samolotów MiG-29, które znajdują się na stanie naszych sił powietrznych, w służbie 22. Bazy Lotnictwa Taktycznego w Malborku znajduje się już tylko 6 poniemieckich maszyn w wersji jednomiejscowej oznaczonej MiG-29G i 3 w wersji dwumiejscowej oznaczonej MiG-29GT. Są to najbardziej wyeksploatowane egzemplarze spośród naszych wszystkich maszyn, które zostały pozyskane w trzech falach. Pierwsza fala sprowadzenie ze Związku Radzieckiego, następna fala pozyskanie z Czech, no i trzecia fala sprowadzenie z Niemiec. A zatem nikt nie mówi o zakończeniu kariery naszych MiGów 29. Przekazujemy Ukrainie tylko kilka najbardziej zużytych maszyn, które są w takim sobie stanie technicznym i raczej zbyt długo już nie polatają. Oznacza to tylko jedno. Polska będzie nadal wykorzystywała około 19 maszyn tego typu, które pozostaną na służbie naszego lotnictwa przynajmniej do czasu, gdy na jego wyposażeniu pojawi się samolot FA-50PL. Z tego co wiemy, jedna maszyna tego typu została już ukończona i zaprezentowana publicznie. Samolot ma dość ciekawe, jak na polskie warunki, malowanie z tak zwaną fałszywą kabiną wymalowaną na spodzie kadłuba. Podobno utrudnia to celowanie nieprzyjacielowi w walce powietrznej. Miejmy nadzieję, że nie trzeba będzie tego sprawdzać w praktyce. Kwestia trzecia. Na dostawy polskich migów Ukraina będzie musiała poczekać trochę dłużej niż deklarował to prezydent, choćby dlatego, że konieczne jest usunięcie osprzętu, który nie powinien trafić w ręce Ukraińców, a to wynika z tego, że Ukraina nie jest członkiem NATO i do niektórych podsystemów nie powinna mieć dostępu. Cztery maszyny, które mają trafić na Ukrainę jako pierwsze, są najprawdopodobniej jeszcze w stanie lotnym, natomiast samoloty, które mają być serwisowane, są zapewne już od pewnego czasu nielotne i trzeba je do tego stanu przywrócić, a to zapewne potrwa.
Najlepszy przykład potwierdzający, że migi z szachownicą trafią na Ukrainę, jak to się mówi, nieprędko, to historia słowackich maszyn tego typu, których przekazanie zostało szumnie ogłoszone już kilka miesięcy temu. Podczas posiedzenia słowackiego rządu w dniu 15 marca dopiero ustalano szczegóły przekazania samolotów. Zatrzymajmy się jednak na chwilę na tym, czego oczekują Słowacy. Po pierwsze, odpowiedniej rekompensaty finansowej od USA. W naszym przypadku jak do tej pory nic na ten temat nie wiadomo. Najprawdopodobniej dojdzie także do przyspieszenia programu dostaw samolotów F-16 dla sił powietrznych Słowacji. Słowacy mają podobno, tak przynajmniej donoszą polskie media, od razu przekazać od 11 do 13 maszyn. Polska da 4 i kolejne w bliżej nieokreślonej przyszłości. Ponadto chciałbym zwrócić uwagę na jeszcze jedną kwestię. Polska zadeklarowała, a zatem pewności jeszcze nie ma. Niektórzy youtuberzy, na przykład kanał Wideoprezentacje, podały już nawet kwotę, jaką Polska mogłaby uzyskać za sprzedaż tych samolotów. Jeśli ktoś ma życzenie, to myślę, że jest to dosyć ciekawa sprawa, dlatego też zapraszam tam. Tutaj tego wątku nie będę poruszał. Sprawa czwarta. Ukraińcy zachowują się dziwnie, przynajmniej moim zdaniem. Jest takie polskie przysłowie: darowanemu koniowi w zęby się nie zagląda. Tymczasem Jurij Ignat, rzecznik Sił Powietrznych Ukrainy, stwierdził w piątek: samoloty MiG-29 nie są skuteczną bronią przeciwko rosyjskiemu terrorowi, przeciwko tym pociskom manewrującym i dronom. Nie mogą znacząco zwiększyć potencjału bojowego Ukrainy, zestrzeliwują niewielki procent tych pocisków. Na dodatek Ignat stwierdził także, że samoloty MiG-29 nie poprawią znacząco sytuacji. W nawiązaniu do tych słów warto przywołać opowieści o duchu Kijowa, który podobno latał na MiG-29 i zestrzeliwał hurtowe ilości rosyjskich maszyn. Warto przywołać opublikowany przez samych Ukraińców materiał o Wadimie Woroszyłowie, który stał się pierwszym ukraińskim asem myśliwskim tej wojny, zestrzeliwując kilka dronów Szachid. Mam wrażenie, że stanowisko ukraińskiego rzecznika prasowego przeczy ich własnej propagandzie. Oczywiście jest to część długofalowej polityki Kijowa, który dąży do tego, by świat zachodni sprezentował Ukrainie, oczywiście za darmo, amerykańskie F-16. Problem polega na tym, że administracja Joe Bidena nie chce robić Ukrainie takich prezentów. Na marginesie, to skoro Ukraińcy tak kręcą nosem na te migi, to mogę tutaj zadeklarować, że ja bardzo chętnie przyjmę jednego, w porywach dwa, żeby postawić sobie na działce. Uwaga piąta.
Nie sposób oprzeć się wrażeniu, że bardziej niż nowych samolotów Ukraińcy potrzebują części zamiennych. Już kilka miesięcy temu mieli otrzymać pokaźny zapas części, podzespołów i amunicji. Pojawiały się nawet sugestie, że na Ukrainie znalazło się kilka samolotów MiG-29, które po prostu i dla niepoznaki rozmontowano, a następnie oddano za bezcen Ukraińcom. Możliwe, że faktycznie tak było. Ale w praktyce wydaje się to mało prawdopodobne, choćby dlatego, że Ukraińcy mają od groma i trochę, a przynajmniej mieli, zakładów remontujących samoloty MiG-29, a także wiele samolotów tego typu, które zostały już wiele, wiele lat temu wycofane ze służby i po wybuchu wojny były przywracane do stanu lotnego. Choćby jedyny potwierdzony ukraiński as Wadim Woroszyłow latał na MiGu wykorzystywanym wcześniej w grupie akrobacyjnej Ukraińskie Sokoły, która na początku lat 90. latała na samolotach MiG-29. Wynika z tego jedno. Ukrainie bardziej niż nowe samoloty przydałyby się części zamienne, a my tymczasem mamy przeprowadzać przeglądy naszych samolotów, które mają zostać wysłane na Ukrainę. No trochę to dziwne. Uwaga szósta. W przeciwieństwie do Słowacji, Polska raczej nie może liczyć na rekompensatę finansową za przekazanie samolotów, a także na zwiększenie zamówienia na F-35 albo przyspieszenie dostaw tych maszyn. Władze amerykańskie stwierdziły, że przekazanie samolotów MiG-29 to suwerenna polska decyzja. Jednym słowem, róbcie Polacy co chcecie, ale nas w to nie mieszajcie. A szkoda, bo niedawno pojawiały się głosy, choćby ze strony koncernu Lockheed Martin, który deklarował, że za przekazywanie samolotów Ukrainie będą bonusy. No i co? No i nic. Co do reakcji zagranicy warto jeszcze wspomnieć, że zachodnia prasa sugeruje, że może to być początek większego procesu, ale w najbliższej okolicy samoloty Ukrainie mogliby przekazać jeszcze Bułgarzy, którzy stwierdzili już kilka miesięcy temu, że dopóki nie dostaną nowych samolotów, to nic nie dadzą, oraz Mołdawianie, którzy proponują sprzedaż kilku maszyn MiG-29. Kolejnych dostawców trzeba szukać już znacznie dalej. Natomiast stanowisko USA to idealne podsumowanie tego, ile tak naprawdę Polska w NATO znaczy. No cóż, z mojej strony to już dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że materiał przypadł Państwu do gustu. Zapraszam do komentowania, a także do śledzenia mediów społecznościowych kanału, subskrybowania, zarówno tutaj, jak również na kanale rezerwowym, stawiania mi wirtualnej kawy i wspierania zbiórki dla naszego widza Krystiana. Wszystkie potrzebne informacje znajdziecie w opisie. Pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym materiale, który już niebawem powinien pojawić się na kanale. Do widzenia się z Państwem, wszystkiego dobrego.